Cześć, jak się macie? Dzisiaj będę mieć dla Was film o kosztach. Najpopularniejszym filmem na moim kanale jest właśnie temat kosztów życia na Wyspach Kanaryjskich. No więc skoro ten temat Was interesuje, to jeszcze troszeczkę go rozszerzę. No tak naprawdę tam wszystkie najważniejsze w tym poprzednim filmie rzeczy już powiedziałam. Podlinkuję go tutaj, możecie go sobie obejrzeć, on jest dosyć krótki, około 5 minut, więc możecie sobie go najpierw obejrzeć. A dzisiaj właśnie chciałabym Wam udostępnić plik, w którym będziecie mogli sobie takie potencjalne koszty policzyć i właśnie łącząc te dwa filmy będziecie mogli sobie oszacować, ile wyniosłoby Was życie na Wyspach Kanaryjskich. I tutaj będziecie mogli sobie to sprawdzić w taki sposób skrojony na miarę. W tym poprzednim filmie mówiłam o tym, ile by wyniosłyby, jak sobie oszacować, ile wyniosłyby Wasze koszty życia na Wyspach Kanaryjskich. A dzisiaj Wam powiem o moich przykładowych kosztach i także udostępnię Wam arkusz kalkulacyjny, w którym będziecie mogli sobie na podstawie właśnie tych przykładowych danych policzyć, ile mogłyby Was takie koszty wynieść. A ten arkusz przydać Wam się też może do liczenia kosztów życia w Polsce, po prostu wpiszecie sobie dane takie tam z Polski, a możecie też sobie policzyć właśnie z Hiszpanii na podstawie tych przykładowych zakresów, które Wam też tam w kolejnej zakładce podałam, zresztą zaraz Wam to pokażę. Choć wiadomo, no sprawa jest bardzo indywidualna, mówiłam też o tym w poprzednim filmie. Każdy inaczej wydaje pieniądze i tutaj nie ma czegoś takiego jak standard tak naprawdę. Ale po stworzeniu tego pliku próbowałam nawet zapytać znajomych, czy te przykładowe dane, które ja wpisałam, które wydają mi się takie prawdopodobne, jak mają porównanie z ich wydatkami. No i tutaj wszyscy mówią, że oni zupełnie inaczej te koszty rozkładają i zupełnie inaczej wydają pieniądze, więc to jest takie naprawdę bardzo indywidualne, jak i na co kto wydaje pieniądze. Więc dzisiaj pokażę Wam, ile mniej więcej wydałabym ja, gdybym na ten moment przyjechała do Hiszpanii, bo teraz jakby moje przychody, moje wydatki się bardzo różnią od takich standardowych, więc nikomu to by się na nic nie przydało. No ale postawię się w takiej sytuacji, gdybym teraz przyjechała do Hiszpanii i jak mniej więcej, znając ceny, moje wydatki by się rozkładały. Ale też przez to, że długo byłam w Hiszpanii, no to mogę się postawić w takiej sytuacji kogoś, kto dopiero przyjechał i wiadomo, że wtedy na początku inaczej te koszty się rozkładają i podać Wam właśnie na swoim przykładzie taki przykład, jak te wydatki mogłyby się rozkładać, gdy ktoś teraz właśnie dopiero tutaj przyjeżdża. Chcecie zobaczyć, jak te takie obliczyć sobie Wasze wydatki w każdej dziedzinie, o której będę teraz mówić. Możecie obejrzeć sobie ten pierwszy film, ja tam właśnie to pokazuję, jak te wydatki dla Was ustalić. Ja tutaj bardziej będziemy mówili o tym, jak to możecie sobie policzyć. Ten plik udostępnię Wam w trzech miejscach, na Dropboxie, na dysku Google i na tej stronie Buy Me a Coffee. I tutaj będziecie mogli sobie je stamtąd pobrać. A teraz pokażę Wam, jak to mniej więcej działa i pokażę Wam moje przykładowe wydatki.
No dobrze, więc przejdźmy do przykładu. Tutaj jest właśnie ten plik, macie tutaj po kolei różne zakładki. Zakładka autor, czyli ode mnie, tu możecie kontakt ze mną znaleźć, policz wydatki, wydatki przykładowe, singiel, wydatki przykładowe dla pary. Mój przykład, czyli tutaj będzie te moje wydatki by się rozłożyły teraz, jakbym przyjechała do Hiszpanii najprawdopodobniej. Przykładowe zakresy, tutaj możecie sobie spojrzeć właśnie na ile mniej więcej według mnie można na każdy z poszczególnych kategorii wydać w euro, jeśli tutaj właśnie przyjedziecie na Wyspy Kanaryjskie teraz. No i to jest licencja. To może przejdziemy najpierw do przykładu autora, bo tutaj Wam pokażę na przykładzie właśnie jak moje te wydatki mogłyby się rozłożyć i przy okazji pokażę Wam, jak ten plik działa. Więc tak, po pierwsze zrobiłam tutaj taką pierwszą kolumnę. Ta kolumna tutaj pozwala wybrać, czy liczycie daną rzecz, czy nie. Także na przykład możecie sobie zawsze zmienić tutaj na 0 albo 0, 1, to znaczy, że tak, 0 nie. To już po wypełnieniu możecie sobie na przykład sprawdzić, a co gdybym nie miał auta, to co by się stało? No to na przykład możecie zmienić sobie tutaj 0, nie mam auta i tutaj wszystko się liczy od razu bez tej kategorii, bez kasowania danych, tak? No i tutaj można sobie pozaznaczać to, co najpierw możecie sobie zaznaczyć to wszystko na 1 na przykład, przykładowo, jeśli to pierwszy raz wypełniacie i potem zobaczycie sobie, czy Wam dana rzecz jest potrzebna, czy nie. I tutaj tak. Te pola, które są na biało, no to trzeba je uzupełnić i zaraz Wam wszystkie po kolei je opiszę. Tutaj są formuły, które same się liczą i tych pól, które są zakolorowane, najlepiej ich nie edytować. No dobrze, czyli tak. Pierwsza rzecz to jest miesięczny koszt wynajmu. I tutaj możecie wpisać, ile wydalibyście na wynajem mieszkania na tą chwilę. No myślę, że teraz za 400 można by znaleźć już pokój, ale myślę, że bardziej prawdopodobne to chyba będzie 500 i wynająć sobie całe mieszkanie, więc wpiszmy 500. Rachunki, no to taka średnia rachunków, nieważne gdzie mieszkam, no to tak 50 miesięcznie mniej więcej wychodziło. A teraz tak jeszcze raz przypomnę, że ja mówię o sobie, tak, że mniej więcej ile by się rozłożyły, jakby się rozłożyły moje wydatki, gdyby to działo się teraz. Wpisałam tutaj też takie dodatkowe kategorie, tak naprawdę no to możecie to uzupełniać albo nie uzupełniać, ale ja lubię sobie też jakby policzyć i Wrzucić w koszt takie rzeczy, które są nieoczywiste, bo wydaje się, że tak naprawdę no, te powyższe koszty to są tylko te koszty, które w roku ponosimy, a tak naprawdę to tych kosztów jest też dużo więcej, więc tutaj jest taka kwestia dodatkowa i tutaj też. No i na przykład my płacimy dużo ubezpieczeń, czyli tak, ubezpieczenie za auto, to też w zależności ile już lat prowadzicie i tak dalej, jakie to ubezpieczenie będzie, ubezpieczenie za skuter, ubezpieczenie za mieszkanie. A już wiem, dlaczego to wpisałam. Tu wpisałam 400, dlatego że wpisałam ratę kredytu mniej więcej i z tymi wszystkimi pobocznymi, tak. Czyli mając swoje mieszkanie, to mniej więcej tyle. Życie i teraz tak, jeszcze raz tutaj. Ubezpieczenie za mieszkanie, ubezpieczenie za życie też płacimy, ubezpieczenie zdrowotne płacę tylko ja, które jest dosyć drogie, więc to tak by ta suma ubezpieczeń wychodzi nas rocznie prawie 2000 euro. I tutaj ona się dodaje do kosztów. No i tutaj w miesięczny przychód wpisałam mniej więcej taki przychód, jaki można uzyskać. Tak naprawdę w większości prac na Teneryfie, to już jest na inny temat, zarabia się na niższą krajową, ewentualnie pracując w hotelach, w restauracji, no to można zarobić troszeczkę więcej i wtedy powiedzmy to będzie to 1300, to jest jakaś tam szansa, że tyle zarobicie, ale mimo wszystko mało osób zarabia ponad te najniższe krajowe, więc no tutaj no to raczej nie liczyłabym na to, że jak to przyjedziecie, to będziecie mieć więcej, a raczej, że mniej niż te kwoty. No dobrze, wracamy tutaj do pozostałych wydatków. No i tutaj wpisałam jakieś przykładowe takie, ile miesięcznie na kosmetyki, na chemię, ile na loty. No i na przykład tutaj wpisałam, że lecimy 8 razy gdzieś. Cena biletu średnia to jest 1200 euro. No i że jesteśmy dwie osoby, tutaj wpisałam 2. Teraz jak często wychodzimy do restauracji i ile wtedy wydajemy. Na przykład tutaj wpisałam, że wychodzimy 4 razy w miesiącu, czyli raz w tygodniu, 4 razy w miesiącu i wydajemy 30 euro. Usługi beauty, czyli na przykład fryzjer. No tutaj tak naprawdę to wpisałam tylko fryzjera. Jeśli mężczyzna chodzi do fryzjera raz w miesiącu, no to wyjdzie tak 12 euro 12 razy w roku. Teraz suplementy i leki. No to nie wiem, czy ile tak ktoś tam wydaje miesięcznie, można sobie wpisać, ja wpisałam siłownia. Siłownia to jest 40 euro minimum miesięcznie na dwie osoby. I teraz zobaczcie sobie, gdybym uznała, że chodzimy na siłownię, To jakby nasze wydatki dużo, dużo bardziej wzrastają. No ale załóżmy, że tutaj na początek, jak ktoś przyjedzie, to może od razu nie zapisze się na siłownię, to zróbmy tak. No i teraz tak. Zwierzę. Mamy zwierzę. 3 razy w roku mniej więcej zrobiłam dla niego zakupy za 150 euro. Wydaje mi się, że to byłoby nawet trochę więcej, no ale powiedzmy, że to jest tyle. Wakacje. To zakładam, że 2 razy w roku wakacje, minimum kieszonkowego, takie jakby do wydania, no bo loty już tutaj są, to jest 800, no i ilość osób, no to wakacje tutaj też się liczą, ile to wyjdzie koszcie miesięcznie, ile trzeba odłożyć sobie i rocznie. No i tutaj koszt utrzymania pojazdu jeszcze taki dodatkowy, no i inne, jeśli ktoś ma jakieś inne wydatki, tutaj też może sobie wpisać. No dobrze, tutaj było, to by było na tyle, czyli jakby taki miesięczny koszt dwóch osób, które posiadają swoje mieszkanie, posiadają auto i skuter i są tu już jakiś czas, to i jakby pracują na etacie, płacą wszystkie <laughs> możliwe ubezpieczenia, <laughs> możecie się śmiać z tego, to no to by wyszły takie mniej więcej koszty życia miesięczne. Więc miesięcznie można by i tak jeszcze coś z dwóch pensji oszczędzić. No ale wiadomo, tutaj w życiu zawsze dochodzi dużo jeszcze jakichś dodatkowych wydatków. No i teraz jeszcze przejdźmy do takiego przykładowych wydatków singla. No tutaj to są takie też teoretyczne wydatki, bo tak jak mówiłam, konsultowałam to z koleżanką i ona mówi, że jej wydatki zupełnie się inaczej rozkładają. No ale jakieś założenie możemy zrobić, więc założyłam, że jeśli tutaj przyjeżdża jedna osoba, to wynajmie na początek pokój, więc 350 to wydaje mi się jest takie mniej więcej standard za pokój. Później rachunki, no to też dzielone mniej, jedzenie może tak z 240, internet i telefon jedziemy na minimum, czyli mamy tylko internet i telefon z telefonu za 10 taki pakiet, ubrania też troszeczkę mniej. No i załóżmy, że jeździ na początek ktoś autobusem, więc ten bilet miesięczny kosztuje około 40. I teraz no jakiś tam wydatek na kosmetyki założyłam, wiadomo, w zależności od mężczyzny, kobiety to będzie inaczej. Założyłam, że 3 razy gdzieś w roku się leci, powiedzmy raz do domu, raz na jakieś wakacje, raz może do Madrytu coś załatwić, to już się w tej kwocie zmieścimy, no ale wiadomo, jak ktoś planuje nigdzie nie jeździć, to też może sobie po prostu jakby to zredukować te koszty i wtedy to wyjdzie inaczej. Teraz usługi beauty, no to wiadomo też, czy to są usługi beauty, czy restauracje i imprezy. No tu wpisałam dosyć może mało, 20 euro, no ale wiadomo, na jedną osobę trochę mniej, 8 razy w miesiącu. I teraz to jest takie założenie, że jedziecie na obiad, bo jakbyście chodzili na imprezę 2 razy w miesiącu, no to prawdopodobnie będziecie potrzebowali nie 20 euro, tylko może 100 euro na tą imprezę, zależy jakie imprezy ktoś chodzi. Tutaj usługi beauty wpisałam tylko takiego fryzjera podstawowego. To wiadomo, też zależy od osoby. Siłownia, jak jesteś samemu, to pewnie chcesz poznać ludzi więcej, więc może chodzisz na siłownię albo na jakieś zajęcia. No i odkładasz na wakacje. Zakładam, że jedziesz tylko na jedne wakacje, bo tylko na tyle Cię będzie stać. Za 850, tutaj loty już są wliczone, tanie jakieś wakacje i tyle na wakacjach możesz wydać. To jest jedna osoba, jedne wakacje i 850 euro na to trzeba by odłożyć. I przy takich założeniach, jeśli zarabiasz właśnie tą najniższą krajową, która niekoniecznie musi być źle, może wyjść nawet trochę mniej, zależy od osoby, od tego podatku, jaki się płaci, czasem to wychodzi z 1040 nawet. To wtedy wychodzi, że no, co możesz oszczędzić miesięcznie z tego, to jest 2 euro, a rocznie możesz sobie oszczędzić 26 euro. Jeśli nie będziesz jechać na wakacje i nie będziesz chodzić na siłownię, o to wtedy już miesięcznie możesz oszczędzić sobie jeszcze 113 albo 1300 rocznie. Tu w ogóle nie zakładam żadnych wydatków takich typu, że musisz kupić telefon albo coś droższego, tylko po prostu takie podstawowe. Także widzicie, tak jakby koszty życia no raczej nie są zbyt niskie w Hiszpanii. No, da się wyżyć za tą najniższą krajową, powiedzmy no, normalnie sobie żyć, ale żeby oszczędzić, no to raczej nie jest to jest jakieś to nie jest jakieś miejsce, gdzie się dużo oszczędzi. Wiadomo, no możecie tutaj ryzykować sobie trochę jedzenie, no ale też no myślę, że dużo mniej niż tutaj nie wydacie, no a mieszkanie, no nie wiem, może parę groszy taniej też, ale to też byłoby ciężko. W takim razie, no mam nadzieję, że ten plik Wam się przyda. Tutaj wpisałam też przykładowe wydatki dla pary, możecie sobie spojrzeć. Już nie będę ich opowiadać, dlatego że to już by za długi był ten film, ale możecie sobie przejrzeć. Czyli tak, tutaj w tej zakładce macie przykładowe wydatki dla singla, przykładowe wydatki dla pary. To mój przykład, ile ja bym wydała. Przykładowe zakresy, ile uważam, że mniej więcej w takich przedziałach, na co ile się wydaje tutaj. No i to wszystko.
Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten film przydał. Jeśli tak, to będę wdzięczna za kliknięcie lajka albo kliknięcie mi też na dole subskrypcji. Nadal staram dobić się do 1000 subskrybentów. Jeśli klikniecie, to będzie mi to bardzo pomocne. Także dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.